Cześć i witajcie w kolejnym złomowym odcinku i to na nowej jakości. W jakości 2.7K na szerokim kącie, więc liczę, że wreszcie będzie tak, jak powinno być. Co tu mamy? Chicago? Chyba Chicago, ale już tyle tego mam, że chyba odpuszczę. Chociaż ten wygląda na trochę na John Swena, czy jak ktoś, ale mam rękawiczkę rozwaloną, ale wstyd. John Swena, czy jak to się tam czyta, albo taki, wiecie, tani chiński klucz, tylko pomalowany na zielono. I to jakby był Chicago, to on powinien mieć tutaj gdzieś oznaczone CP. No coś właśnie, kurde, nie widzę. Dobra, tak odpuszczam. Dzisiaj to i tak, wiecie, najważniejsze to zobaczyć, jak ta jakość, czy kąt się zgadza, czy wszystko się zgadza. Także dzisiaj nawet nie musimy nic znaleźć. No ale ważne, żebyśmy trochę pochodzili, trochę pokręcili, chociaż tego złomu jest tak tyle, co kot napłakał. Zresztą sami widzicie. Albo i nie widzicie, a coś tam widzicie. Nie, trochę się jaram, bo wiecie, no, dla mnie taka kamera to jest coś, nie? GoPro 10. Jakość też, znaczy jakość na iPhone'ie nie była zła, bo tam też 4K walił. Tylko tam wszystko po prostu było bardzo przybliżone, no. A tutaj jest tak, jak chyba ma być. W ogóle to jakiś motor jest. Coś tutaj puste. W ogóle też wiecie. O, o. Nie wiem, jak z tą stabilizacją, czy jest dobrze ustawiona, czy jest źle ustawiona. Też muszę się do tego douczyć. Nie wiem, czy szeroki kąt jest spoko. No ja cię sadzę. Nawet nie pamiętam, żeby tu <laughs> były czasy, żeby było aż tak źle. Serio. Kurde. Ale lipa. Totalna lipa. Chociaż... Dobra. Auć. Lipa po całości, nie ma co przedłużać. Trzeba się teleportować na inny złom.
No. O! O! Tak, zerknąłem z głupę. Rama do tego, no Rock Rider czy Bed and Win to jest jeden pieron. No. 520. Coś gdzieś połamana, uszkodzona? Przecięta? Złamany hak do przerzutki, ale to nie problem. Tak to kurde cała. No, wygląda to na całe. Tu też nie jest pęknięte, tam nie jest pęknięte. No się nad nią kurczę zastanawiam, jeśli mam być szczery. Wiecie, na bezrybiu rak i ryba, <laughs> jak to ostatnio kumpel mówił. Nawet na tym złomie, więc może. Dobra, nie będę z wami nudził. Sam się spokojnie zastanowię, czy brać, czy nie brać. No. Ja cię sadzę. Aż ziemię posprzątali, taka bieda. <laughs> Kurde. Aż niewiarygodne. No, reflektor LED. No nic, ale tak jak mówiłem, dzisiaj akurat jesteśmy w ważniejszym celu, żeby zobaczyć, jak to wszystko nagrywa. A nie żeby zdobywać Bóg wie co. Chociaż jakbyśmy coś zdobyli, to też źle by nie było, prawda? Ale wiecie, no z braku laku czasem sobie znaleźć pretekst. Zobaczymy też, jak stabilizacja działa. Bo to też mnie ciekawi. Jak trzymać to GoPro, o, bo to też ważna sprawa. Także dzisiaj dużo, dużo nauki. Jest coś ciekawego?
Patrzę jeszcze obok, ale tu oprócz śruby do imadła to chyba nic. Pusty DPF, także chyba ktoś przeglądu nie przeszedł i wstawił chyba oryginał. W końcu nie wiem, czy się wzięli za to, czy nie wzięli. Mieli się brać, ale chyba odpuścili, później się znowu mieli brać. I chyba nie ma tej ustawy o tych tlenkach, czy tam ciałach smolistych, czy jak to się tam nazywa. A oprócz tego tu jakiś kwietnik pod nogą i nic. Nie wiem jak teraz z dostępnością bednarek, ale patrzcie. Także taki sobie przypisik. Obok są dwa regały. Trochę pokrzywione, ale może coś bym z nich ulepił. To zaraz się nawet nim przyjrzę. Czy więcej jest regałów, ale te już są w ogóle krzywe. Muszę sobie kupić regały, także może. A to co to w ogóle jest? A, część od hulajnogi. O Boże, hulajnogi. Od tej trampoliny. A, miałem zawiaścik. Także tego. Byliście tu kiedyś ze mną, czy nie? Tu chyba nie. Szukamy. Będziecie się śmiać. <laughs> Zasilacza do Philipsa. Bo chcę sobie go wziąć, bo ostatni złom mi nic nie ma, więc ja sobie go wezmę dla fazy. Aby chyba końcówka była w miarę ok. O, nie. To też nie to. Chociaż może, z braku laku. Dobra, weźmiemy to. Chociaż dla samej końcówki, bo to jest ile tam było? To było chyba 12 wyjściowe, tak. Więc weźmiemy to i będziemy kombinować. No. O, kabli mają chłopaki trochę natarganych, ale... A, tak jak widzicie. Wszystko i nic. Tu jeszcze prostownik, też się na niego kiedyś miałem połakomić, ale w końcu odpuściłem temat. No, także tyle tutaj. <laughs> Ale będziecie mieć polew, co? 3 złote za odkurzacz Philipsa. No ale ostatni złom. Lubię, zagadałem się z wagowym, myślę, a kurczę, zobaczymy co siedzi w środku, czy działa, czy nie działa. Najwyżej zmienimy jedno ogniwo. No i co? I będzie dobrze. Lepsze to niż nic. A w ogóle jak tu jestem, to już dobra, nagram wam to podsumowanie. No podsumowanie, no odkurzacz Philipsa, włącznik, kabelki i nawet nie wziąłem tego całego zasilacza, tylko końcóweczkę, to tam wtyk, o. Ale co? No tak jak mówiłem, no jestem dzisiaj, bardzo się zastanawiam, Jak to będzie, kurde, wyglądać. Te kąty, nie kąty. To było dzisiaj głównym priorytetem. Czy to wyszło, czy nie wyszło, czy musi być jakiś większy, szerokokątny, bo jest teraz tylko jakiś... Czekajcie. Jak to się sprawdza? <laughs> Nawet teraz się chyba nie da sprawdzić. Teraz tylko przekątny, właśnie się kapnąłem, że chyba tu palce trzymają cały czas, więc też może być różnie. No taka, czyli taki odcinek bardziej do nauki niż do wszystkiego innego. No ale chciałbym, żeby to wyszło. Sorry, wagowy mnie zwinął. <laughs> Jeszcze mówił, że jest wideo. To na czym skończyłem? No po prostu generalnie co? Philips fajny, pobawimy się. No ale najważniejsze było, żeby zobaczyć te kąty, to wszystko, jak to się nagrywa. Czy nie za wąsko, czy dobra jakość, czy nie czepie, bo tu już 100 milionów ustawień. Także jeśli mielibyście jeszcze jakieś wskazówki co do ustawień, to piszcie śmiało. A ja co? To nagrywam w 2.7K, ale będę renderował chyba w HD, bo raczej i tak więcej nie ma sensu. Chociaż zobaczymy. Dobra. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trochę nudny odcinek, ale jak sami widzieliście, nie ma złomów. No i też najważniejszym celem była nauka tego GoPro. Także lepiej się uczyć na takich beznadziejnych odcinkach niż jak będzie złom, faktycznie będzie sypać, bo wtedy będzie żal. No. Cóż, dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.